Sarah Ferguson, była żona księcia Andrzeja i księżna Yorku, znalazła się w centrum jednego z największych skandali ostatnich miesięcy w brytyjskiej rodzinie królewskiej. Media ujawniły bowiem maile, które Fergie miała wysyłać do Jeffreya Epsteina, skazanego przestępcy seksualnego, uwikłanego w handel ludźmi z udziałem nieletnich dziewcząt. Treść korespondencji wstrząsnęła opinią publiczną, bo księżna, która publicznie odcinała się od Epsteina, prywatnie pisała do niego słowa pełne ciepła i wdzięczności, nazywając go swoim prawdziwym przyjacielem. Jak mogę ci wystarczająco podziękować? Jesteś prawdziwym przyjacielem i pewnego dnia ci się odwdzięczę. Ale teraz brakuje mi słów, by ci podziękować. Czasami serce mówi więcej niż słowa. Masz moje serce. Z wielką miłością, drogi Jeffreyu, czytamy w jednym z maili ujawnionych przez The Daily Mail. W innym Ferguson przepraszała Epsteina, tłumacząc: wiem, że jesteś zawiedziony. Muszę za to pokornie przeprosić. Zawsze byłeś lojalnym, hojnym i wspaniałym przyjacielem dla mnie i mojej rodziny. Przepraszam cię za to, że nie odpowiedziałam na twój e-mail ani nie skontaktowałam się z tobą. Byłam przepełniona strachem. Słowa te uderzyły wizerunkowo nie tylko w samą księżną, ale pośrednio również w rodzinę królewską, która od lat zmaga się z cieniem relacji księcia Andrzeja z Epsteinem. Księżna Yorku, choć rozwiedziona z Andrzejem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, nadal mieszka z nim w Royal Lodge i od lat pełniła funkcję patronki wielu fundacji charytatywnych. Teraz jednak jej reputacja legła w gruzach. Daily Mirror poinformował, że od Ferguson odcięło się już siedem organizacji charytatywnych. Wśród nich znalazły się między innymi The Natasha Allergy Research Foundation, Children's Literacy Charity czy Teenage Cancer Trust. Szczególnie bolesna okazała się decyzja tej ostatniej organizacji, która współpracowała z księżną od trzydziestu pięciu lat. Podjęliśmy decyzję o zakończeniu naszej współpracy z księżną Yorku i od dziś nie jest ona już patronką Teenage Cancer Trust. Poinformowaliśmy zainteresowaną o tej decyzji. Dziękujemy księżnej Yorku za jej dotychczasowe wsparcie, przekazali przedstawiciele organizacji w oświadczeniu cytowanym przez media. Jeszcze kilka lat temu Sarah Ferguson publicznie potępiała Epsteina i zapewniała, że nie chce mieć z nim żadnych kontaktów. W marcu dwa tysiące jedenastego roku w wywiadach mówiła, że odcina się od jego osoby, chcąc naprawić swój wizerunek po medialnych doniesieniach o jego przestępstwach. Maile rzucają jednak nowe światło na tę sprawę. Kilka tygodni po tych zapewnieniach miała bowiem sama skontaktować się z Epsteinem i przepraszać go za publiczne słowa. Skandal jest tym większy, że z korespondencji wynika również, iż Epstein udzielał Ferguson wsparcia finansowego. Miał między innymi pożyczyć jej piętnaście tysięcy funtów na spłatę długów. To tylko potwierdza, że relacja księżnej z milionerem była bliższa, niż kiedykolwiek przyznawała publicznie. Warto przypomnieć, że Epstein dopuścił się szeregu przestępstw seksualnych i był centralną postacią jednego z największych skandali kryminalnych X X wieku.
Jego nazwisko stało się synonimem wykorzystywania nieletnich, handlu ludźmi i sieci wpływów sięgających najwyższych szczebli polityki i show biznesu. Dziś kontakt z nim to dla każdej osoby publicznej ciężar nie do udźwignięcia. Dla Sarah Ferguson konsekwencje są natychmiastowe i druzgocące. Utrata patronatów, krytyka ze strony mediów, nadszarpnięta reputacja i coraz głośniejsze głosy, że jej rola w działalności charytatywnej dobiega końca. Jeszcze do niedawna była postrzegana jako kontrowersyjna, ale lojalna wobec rodziny królewskiej postać, której zaangażowanie w pomoc chorym dzieciom i liczne inicjatywy społeczne budziły szacunek. Dziś, w obliczu wycieku maili, cała jej praca zdaje się być przyćmiona przez jednoznaczne i kompromitujące dowody. To kolejny cios wizerunkowy także dla księcia Andrzeja, którego reputacja już wcześniej została poważnie nadszarpnięta przez powiązania z Epsteinem. Choć od dawna wycofał się z życia publicznego, każda nowa informacja o jego byłej żonie i jej relacjach z milionerem ponownie przyciąga uwagę mediów do jego osoby i rodziny królewskiej. Sprawa Ferguson pokazuje, że cień Epsteina wciąż unosi się nad światem elit, a dawne znajomości, które kiedyś były symbolem siły i wpływów, dziś stają się powodem upadku. Księżna Yorku doświadczyła tego boleśnie, jej nazwisko, zamiast kojarzyć się z działalnością dobroczynną, dziś widnieje w nagłówkach jako symbol hipokryzji, kłamstwa i dwulicowości.